Witaj serdecznie, ja jestem Karol Walczak, idziemy po zdrowie. Jak pewnie wiesz, całkiem niedawno wróciłem z Vipassany i bardzo lubię ten stan powipassanowy, ponieważ umysł zachowuje się zupełnie inaczej, jest oczyszczony, jest skoncentrowany, jest taki zdyscyplinowany, dużo łatwiej w zasadzie robi się wszystko, ponieważ się nie rozpraszamy, więc no ja ten stan uwielbiam. Tam przy okazji na Vipassanie właśnie oczywiście przychodzą do Ciebie głębsze przemyślenia, refleksje, takie plany, które tutaj gdzieś możesz zrobić i dla mnie jest to naprawdę bardzo dobre i widoczne, ponieważ my po tej Vipassanie jesteśmy jakby tak trochę rozpędzeni. To jest tak zwany efekt rozpędu. Na przykład oczywiście wiesz, kiedy na przykład sportowiec biegnie na 100 metrów, tak, dajmy na to, to wiadomo, że właśnie ten start zabiera mu w zasadzie najwięcej energii wtedy, kiedy musi ruszyć do jakiegoś działania, ruszyć do jakiegoś pędu, tak? Ale kiedy już się rozpędzi, to zobacz, że kiedy na przykład przebiegnie on już linię mety, to tak naprawdę później jeszcze <laughs> musi przebiec kilkanaście, kilkadziesiąt metrów, zanim się na przykład zatrzyma. I trochę właśnie tak samo jest właśnie z nami po tej vipassanie, że kiedy my jesteśmy w tym takim trybie pełnej koncentracji, to później bardzo łatwo jest utrzymać ten taki wysoki stan koncentracji. Więc ja właśnie odciąłem się od tych wszystkich rozpraszaczy. Udało mi się też całkowicie uwolnić te przywiązania, które miałem, które mnie jeszcze delikatnie gdzieś tam rozpraszały, więc sobie medytuję codziennie, bardzo dużo pracuję, właśnie ćwiczę. W zasadzie robię tylko takie rzeczy wartościowe. Wróciłem też do czytania książek, ponieważ ogromnie mi tego brakowało, a tak naprawdę było to tylko moją winą, ponieważ no gdzieś tutaj ten internet, tak, te jakieś filmiki, coś, być może sprawdzanie komentarzy, niepotrzebne ekscytowanie się tymi takimi sprawami medialnymi mnie rozpraszały, a kiedy z tego zrezygnujemy, to okazuje się, że właśnie mamy kilka dodatkowych godzin na przykład i możemy sobie zacząć czytać książki. Więc dzisiaj też chciałem właśnie co nieco pokrótce opowiedzieć właśnie o tej psychologii kundalini Jogi Carla Gustava Junga, ponieważ ja zajmuję się kundalini jogą, więc chcę jak najbardziej poznawać różne punkty widzenia, aby ubogacić tą swoją wiedzę i móc po prostu później lepiej ją przekazywać. Ale zanim to zrobię, to na początek zabiorę Cię na wycieczkę do pewnego miejsca i ja te nagrania zrobiłem miesiąc temu.
Natomiast po prostu to nagrałem i no nie użyłem tego w żadnym vlogu, a chciałem po prostu też to sobie usunąć z komputera, więc teraz będzie taka kompilacja krótkich filmików wraz z muzyką, żeby troszeczkę urozmaicić Tobie tego vloga, więc zapraszam na wycieczkę. Witam serdecznie, jestem Karol Walczak, idziemy po zdrowie. Dzisiaj mamy jeden z piękniejszych dni jeszcze w tym roku. Jest cieplutko, jest słonecznie, jest mnóstwo ludzi, wchodzą co chwilę i schodzą z gór całe wycieczki, a tam jeszcze tutaj jest coś ciekawego, co Ci pokażę, tylko muszę odwrócić kamerę. Ponieważ tam są dziewczyny, leżą na trawie, a co one robią na tej trawie? Opalają się? Leżą sobie na boczku? Nie, one ćwiczą jogę. Tak jest, zażywają kąpieli słonecznej, leżą sobie na trawce, we wspólnocie się gimnastykują, różne dziwne wigibasy robią i doświadczają przyjemności płynącej ze swojego ciała. Więc i my dzisiaj sobie zrobimy taką wycieczkę, ponieważ no, te dwa dni mają być podobno bardzo gorące, jest cieplutko, fajnie, miło i nie ma co siedzieć cały czas w domu, nawet jeżeli jest mnóstwo pracy do zrobienia, no to trudno. Powiedzmy, że jest weekend, <laughs> więc zabieram Cię na wycieczkę.
No więc tak, jesteśmy już w domu, chociaż ja tak naprawdę nie ruszyłem się ani na metr. <laughs> Więc chciałem Ci opowiedzieć nawet nie tyle o zawartości tej książki, lecz o pewnej refleksji, która przyszła do mnie w trakcie czytania tej książki i dotyczy ona symboli, ponieważ tutaj właśnie pan Carl Gustav Jung starał się bardzo dokładnie wyjaśnić tą symbolikę indyjską, ponieważ po prostu my, Europejczycy, jej nie rozumiemy. I przyszło do mnie świetne odniesienie, jakbyśmy na przykład byli w innej kulturze i patrzyli na własne symbole, które my mamy. I tutaj od razu przychodzi nam na myśl właśnie symbol krzyża i Jezusa, właśnie Chrystusa ukrzyżowanego na tym krzyżu i on wisi praktycznie wszędzie. I ja niestety uważam, oczywiście mogę się mylić, ale obserwując ludzi gdzieś głęboko wierzących, oczywiście nie przeczę w żaden sposób, że wiara jest absolutnie głęboka właśnie w Boga, w Jezusa Chrystusa i to jest dobre, to jest cudowne. Natomiast bym się chciał skoncentrować na symbolice, ponieważ uważam, że zbytnie skoncentrowanie się właśnie na tym symbolu krzyża troszeczkę zniekształciło tą naszą wiarę i po prostu przestawiło nasz umysł na cierpienie. A raczej nie takie jest zamierzenie wiary. Wiara raczej ma doprowadzać nas do coraz większej miłości, współczucia, jedności, radości, szczęścia, generalnie do coraz lepszego życia. Takie było podstawowe założenie wiary. Natomiast my zaczęliśmy poprzez nadmierne patrzenie się właśnie na ten symbol krzyża zwracać uwagę na cierpienie. Wyobraź sobie, że wielu ludzi w ogóle uważa, iż to, że cierpi w swoim życiu, przybliża ich do Boga. Ale no nie ma nigdzie czegoś takiego napisanego. Przecież żaden Bóg, ani Jezus Chrystus nie chciałby, żebyśmy cierpieli. Właśnie oni są po to, czy Jezus Chrystus przyszedł po to, żeby nas od tego cierpienia uwolnić. A my jakby poprzez to wpadamy w taką trochę postawę cierpiętnika. Zamartwiamy się. Jakby ten symbol krzyża cały czas nam przypomina, i o dobrze, owszem, no w pewnym sensie życie to cierpienie, jak najbardziej, no, taka jest prawda, cierpienie jest wszędzie. Natomiast też odnosząc się na przykład do swojej wiedzy, w jaki sposób funkcjonuje, działa umysł.
My doświadczamy w zasadzie tego, na czym się koncentrujemy. Czyli tam, na co zwracam ja uwagę, to to właśnie wchłaniam do tego swojego umysłu i później tym się staję. Bardzo prosta zależność. Więc teraz zobacz, jeżeli ja na przykład bym się koncentrował cały czas na radości, na miłości, na szczęściu i na przykład miał ten taki obraz, co jest, tak? Co jest powiedzmy Jezus Chrystus z tym gorejącym sercem. I na przykład myślałbym o tym, w jaki sposób postępować jak Jezus Chrystus. Aha, Jezus był miłosierny, dobry, pomagał, służył, radował się oczywiście. Przecież Jezus jeździł od uczty do uczty. Jego całe życie było wypełnione w zasadzie poza pewnymi sporadycznymi przypadkami, w tym właśnie tym końcowym aktem jego śmierci, było pełne radości i miłości. Więc Jezus w zasadzie był bardzo radosnym, szczęśliwym i pełnym miłości człowiekiem, chodził po świecie i tego nauczał. I gdybym ja właśnie się na tym koncentrował, to cały czas wypełniałbym swój umysł właśnie tymi przymiotami, tym charakterem, tymi archetypami, do którego przecież my dążymy. Tak jak byłem teraz na Vipassanie, tam też pan Goenka bardzo jasno nam to wytłumaczył w inny sposób, na przykładzie Buddy. Budda też wspaniały, oświecony człowiek. Więc kiedy my na przykład wchodzimy na tą Vipassanę, to przyjmujemy tak zwany klejnot w Buddzie, czyli to nie chodzi o to, że ja czczę Buddę dla samego czczenia Buddy, tylko ja przyjmuję jego cechy charakteru i dążę do tych cech charakteru, czyli chcę za wszelką cenę rozwijać te cechy charakteru. I tak samo właśnie jest z Jezusem Chrystusem. My nie patrzymy się, czy nie powinniśmy za bardzo patrzeć się na daną osobę, ale na przymioty, jakimi ta osoba emanowała, kim ta osoba była dla całego świata. I koncentrując się na tym, my mimochodem właśnie tacy będziemy się stawać. Więc to jest bardzo ciekawe. Tak samo w tej symbolice widzisz jogi kundalini, która w sumie została w pewien sposób zniekształcona, wypaczona właśnie przez te nasze zachodnie myślenie, ponieważ my totalnie nie rozumiemy tamtej kultury. Ja teraz też tworzę film na synergię energii odnośnie właśnie symboliki. Będzie on przygotowany bardzo szczegółowo, właśnie wizualnie, profesjonalnie będzie zrobiony, ponieważ tak dużo łatwiej jest nam zrozumieć dane zagadnienie. Słownie czasami trudno to wytłumaczyć. Jeżeli chodzi o tą symbolikę tych dwóch węży na przykład, czy tych dwóch spiralnie skręconych pewnych linii, ponieważ też tak jest to przedstawiane, to tak naprawdę właśnie chodzi o rozwój i wzrost, o przepływ energii, którą my w sobie nieustannie mamy. Jeżeli stosujemy jakieś praktyki, to po prostu ją czujemy i wiemy, że ta energia w taki sposób po prostu się zachowuje. To są nic innego jak pewne kanały w nas, którymi przepływa ta życiodajna energia, dzięki której w zasadzie żyjemy. Natomiast pan Carl Gustav Jung absolutnie wierzył w Boga. Też jest jego świetny wykład, mogę Ci go podlinkować. Jak został zapytany o to, czy wierzy w Boga, powiedział, że tak, a w takim razie skąd ma na to, a skąd wie, czy skąd ma tam na to dowód? On powiedział, że trudno odpowiedzieć na to pytanie, ale po prostu to wie. Po prostu to wie, ponieważ akurat Jung miał mnóstwo doświadczeń mistycznych związanych też z boskością, z Bogiem, więc on tego Boga z całą pewnością doświadczał wewnętrznie i pomimo tego, widzisz, zdobywał się na takie naukowe wyjaśnienie tej kundalini jogi, że to nie jest nic strasznego, nic złego, tylko po prostu my nie rozumiemy tej symboliki. I on się podjął tego zadania. Opowiadał też z pewną dozą oczywiście takiej skromności, tak jak to on zresztą, że nigdy w pełni tego nie zrozumiemy, ponieważ się tam po prostu nie urodziliśmy. A człowiek, jeżeli czegoś nie zna, to najczęściej się tego boi, neguje to i demonizuje. Też to są tam między innymi jego słowa. Dlatego wiedza, edukacja jest bardzo nam potrzebna, żebyśmy po prostu stawali się lepszymi ludźmi. Trochę się rozwinąłem, ale widzisz, tak działa umysł powipassanowy. Bardzo dużo chce mi się pracować, mówić, robić, więc nie tracę ani chwili czasu i dalej zabieram się do pracy. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i pozdrawiam.